Na zachodzie Stanów Zjednoczonych, gdy poranne słońce oświetla elitarny poligon strzelecki Camp Pendleton, w atmosferze panującej dyscypliny wojskowej i ostentacyjnej męskości zapada niezwykła cisza. Tego ranka na strzelnicy pojawia się niezwykła osoba, ubrana w prostą białą koszulkę, wyblakłe dżinsy i mały plecak, z włosami lśniącymi w słońcu, dwudziestopięcioletnia młoda kobieta.
Grace Williams.
Opierając się o wejście na strzelnicę, obserwuje rozmowy, żarty i śmiechy mundurowych Marines. Nikt nie traktuje jej poważnie, wszyscy spoglądają na nią z ukosa i chichoczą. Większość z nich zastanawia się, kim jest ta dziewczyna. Niektórzy wyjmują telefony i zaczynają nagrywać. Jeden z nich szepcze: spójrz, co ona tu robi, dziewczyna, która powinna stać w kolejce do Starbucks. W tym momencie autorytet poligonu, krótkowłosy, opalony, zbyt pewny siebie pułkownik Mitchell, mówi głośno. Zabierzcie tę cywilkę z poligonu. Jeszcze kogoś przypadkowo postrzeli. Śmiech miesza się z powagą oddziału. Ten mężczyzna, który nie ma wątpliwości co do swojej władzy i którego słuchają wszyscy, patrzy na kobietę z góry. Proszę pani, to nie jest strzelnica z pistoletami na wodę podczas festynu. Najbliższa kawiarnia Starbucks znajduje się w wiosce. Pomyliła pani adres, dodaje. Wśród tłumu świeżo upieczeni, niedoświadczeni żołnierze wyciągają telefony komórkowe, aby nie przegapić tego widowiska. Dzisiaj chcą uchwycić zabawną chwilę. Ale Grace nie reaguje. Jej oczy są nieruchome, a wzrok skierowany daleko w dal. W tej chwili wydaje się, że nikogo nie widzi i nikogo nie słyszy. Jednak mały szczegół nie umyka uważnym obserwatorom. Jej ręce nie drżą ani trochę. Jej postawa jest cichym przejawem wojskowej dyscypliny. Spogląda kątem oka na lekko powiewające na wietrze flagi, instynktownie oceniając kierunek i siłę wiatru. Mężczyźni na strzelnicy dominują atmosferę swoimi zwyczajowymi, pewnymi siebie, głośnymi żartami. Obecność Grace lekko drażni ich ego, ale większość z nich nie wie jeszcze, dlaczego. Wszyscy są przekonani, że kobieta za kilka minut zostanie upokorzona i wyrzucona ze strzelnicy. Czekają, aby udostępnić swoje filmy. Ale stojąca tam kobieta nie jest zwykłą turystką, o czym wkrótce wszyscy przekonają się na własnej skórze. Grace Williams nie przyjechała tu na wakacje ani w poszukiwaniu przygód. Wiele lat temu straciła matkę na tej ziemi na innym poligonie, podczas innej misji. Jej matka, Elaine Williams, była żywą legendą sił morskich, snajperką o pseudonimie Orle Oko.
Teraz Grace przybyła tam ze specjalnym zezwoleniem, pomimo wszystkich procedur i zabezpieczeń, aby zrozumieć pamięć o swojej matce, poczuć to, co ona przeżyła i zakończyć niedokończoną sprawę.
Unitrus Grace Salage Burza.
Ból, który tłumiła przez lata, potrzeba zamknięcia i niekończąca się tęsknota za matką towarzyszą jej na każdym kroku. Jednak z zewnątrz ta młoda kobieta wydaje się być opanowana i niewzruszona. Sierżant Rodriguez, odbierając dokumenty Grace, dostrzega w jej oczach niezwykłą głębię. W tej głębi kryje się ciężar utraty matki, smutek wspomnień z dzieciństwa i cicha determinacja kogoś, kto musiał zbyt wcześnie dorosnąć. Rodriguez ma czterdzieści dwa lata, jest ojcem trójki dzieci i od lat służy w wojsku. Kiedy Grace opowiada mu o dokumentach związanych z pogrzebem matki i procedurze zamknięcia w poligonie, pieczęć w dłoni Rodrigueza lekko drży. Głos kobiety łamie się lekko, gdy mówi: straciłam tu mamę. Chcę zrozumieć ślady, które po sobie zostawiła, zamknąć ten cykl. Rodriguez nie do końca rozumie, dlaczego, ale kiedy wraca do domu, przytula córkę nieco mocniej niż zwykle. W pierwszych minutach na poligonie nikt nie wie, kim jest Grace i co przeżyła w przeszłości. Jej znajomość terminologii wojskowej, świadoma powściągliwość ruchów, ciągła zmiana pozycji i zwracanie uwagi na najdrobniejsze szczegóły zostają zauważone przez nowo przybyłą starszą sierżant artylerii Sarę Chen. Chen jest żołnierzem, który przez dwadzieścia pięć lat służył na najcięższych frontach wojny, wychował dwie córki i pod surową powierzchownością skrywa ogromne serce. Kiedy patrzy na Grace, dostrzega nie tylko dziwactwa w przestrzeganiu protokołu wojskowego, ale także głęboko w jej oczach ukryty ból i niewidzialne mury, które zbudowała, aby przetrwać. Tajemnicze kody w dokumentach Grace i szczegóły w jej pozwoleniach nie dają Chen spokoju. Idealna równowaga w postawie kobiety, krótkie spojrzenia w kierunku dróg ucieczki, profesjonalizm, z jakim bada wyposażenie pokoju. To wszystko nie jest przypadkiem. W tym samym czasie w umyśle Grace pojawiają się ostatnie dni spędzone z matką, moment pierwszego strzału i słowa, które szepnęła jej do ucha. Siła bez litości oznacza tylko zniszczenie, Grace. Nigdy o tym nie zapominaj. Grace nie przyszła tego dnia na strzelnicę tylko po to, aby zamknąć drzwi. Szukała również swojej tożsamości, dziedzictwa po matce i sensu poniesionych strat. Ale nikt jeszcze nie wie, kim naprawdę jest. Sala porannych spotkań w Camp Pendleton. Na ścianach wiszą tabliczki z nazwiskami żołnierzy, którzy pobili rekordy w strzelaniu z największej odległości. W każdym kącie stoją doświadczeni żołnierze z medalami za udział w najgorętszych momentach wojny w Afganistanie.
W pomieszczeniu unosi się zapach testosteronu i adrenaliny. Dla osoby postronnej jest to prawdziwie męskie środowisko. Męskie ego, hierarchia, żarty, absolutny szacunek dla autorytetów. W spojrzeniach wszystkich widać wyzwanie i pewność siebie. I właśnie do tej świętej przestrzeni męskości wkracza Grace Williams, która wygląda, jakby została tu przypadkowo pozostawiona. W białym t-shircie, wyblakłych dżinsach, szczupłej sylwetce i cichej postawie całkowicie odstaje od otoczenia. Wygląda, jakby nie znalazła się w sali pełnej broni, ale w kawiarni na dyskusji literackiej. Przy każdym kroku kołysze się jasnożółta plakietka na jej szyi, niemal krzycząca, że nie należy do tego świata. Przechodzi i zatrzymuje się w kącie.
Uważnie obserwuje otoczenie.
Wojskowy porządek w pomieszczeniu, położenie drzwi, rozmieszczenie sprzętu, okna, drogi ewakuacyjne. Wszystko to bada jeden po drugim. Ale kiedy patrzy na żołnierzy, dostrzega ogromną przepaść między tym, co widzi, a tym, co widzą oni. Większość żołnierzy patrzy na Grace po raz drugi, nie mogąc się upewnić. Czy ona naprawdę powinna tu być? Czy to jakaś pomyłka? Niektórzy odwracają wzrok, inni szepczą między sobą. Co ona tu robi? Na pewno dostała się tu dzięki wpływom ojca. Pracownicy administracyjni poligonu nie potrafią zrozumieć dziwnych kodów i skomplikowanych zezwoleń w dokumentach Grace. Jest tak wiele dokumentów i podpisów, że nikt nie wie dokładnie, na co się zgodzono. Grace czuje na sobie wszystkie te spojrzenia, ale nie reaguje. Po prostu stoi w miejscu. Każdy jej ruch jest naturalny i spokojny, jakby był odruchem wyuczonym przez lata szkolenia wojskowego. Nie umyka jej żaden szczegół. Rejestruje energię panującą w pomieszczeniu, ruchy ludzi, każdą pogardliwą uwagę skierowaną pod jej adresem. Z upływem czasu kpiny i pogarda na poligonie nasilają się. Szczególnie młodzi żołnierze, trzymając telefony w rękach, obserwują Grace w nastroju, gdy zaczyna się przedstawienie. Wyglądają, jakby obserwowali cywilną turystkę, która za chwilę straci panowanie nad sobą, zacznie płakać lub wścieknie się i ucieknie. Kiedy ktoś dowiaduje się, że matka Grace jest żołnierzem, szepcze. No tak, jej mama na pewno pracowała w stołówce, nigdy nie widziała prawdziwej walki. Inny chichocze. Spójrz, nawet stoi nieprawidłowo, jakby robiła selfie. Niektórzy poniżają ją, mówiąc, ta dziewczyna potrafi co najwyżej trzymać pilota do telewizora, a kiedy weźmie do ręki prawdziwą broń, będzie płakać ze strachu.
Sala wypełnia się śmiechem. Wszyscy trzymają mocniej swoje telefony, aby uwiecznić tę chwilę. Ale Grace nadal nie reaguje. Czeka cierpliwie, jakby hałas w pokoju w ogóle do niej nie docierał. Jej wzrok jest utkwiony w jednym punkcie, a oczy śledzą odległy punkt. W tym momencie wspomnienia wypełniają jej umysł. W dzieciństwie, wraz z mamą, leżała na trawie na wzgórzach Wirginii i po raz pierwszy celowała do celu. Mama szeptała jej czule, siła bez współczucia prowadzi tylko do zniszczenia, Grace. Po strzale nie zapomnij chronić swojego serca. W sercu Grace, wraz z delikatną wrażliwością dziecka, pojawia się zimna krew wojownika. Mała złota medalien na szyi, pamiątka po matce, spoczywa w jej dłoniach. Trzyma ją delikatnie w palcach, stojąc samotnie pośród okrutnego śmiechu rozbrzmiewającego w pomieszczeniu. Pomimo wszystkich drwin i pogardy nie cofa się ani o krok. Jej postawa nie zmienia się, oddech pozostaje spokojny. Podczas gdy wszyscy czekają, aż się załamie, Grace otacza niewidzialna zbroja. W rzeczywistości zbroja ta utkana jest z bólu i straty, ale nikt jeszcze o tym nie wie. W napiętej atmosferze poligonu tylko jedna osoba, sierżant Sarah Chen, wyczuwa, że Grace nie jest zwykłą cywilką. Chen, która przez dwadzieścia pięć lat widziała wszystkie rodzaje wojen i brała udział w niezliczonych konfliktach od Afganistanu po Irak, jest mistrzynią w analizowaniu otoczenia. Każda poniżająca uwaga drażni kolejną ranę w jej sercu. Jednak na jej twarzy widać tylko cichą determinację. W tym momencie, gdy jeden z żołnierzy próbuje wyśmiewać jej matkę, w oczach Grace pojawia się chwilowa ciemność. Zaciska szczękę, ale nie okazuje swoich uczuć. Kiedy nieświadomie ściska mały złoty medalien na szyi, w jej oczach pojawia się kolejna chwila, w której ból i miłość współistnieją. Medalien ten jest ostatnim prezentem od matki. Sierżant Chen, obserwując te drobne szczegóły, zastanawia się nad niezwykłymi kodami bezpieczeństwa w aktach Grace i sprzecznościami w jej dokumentach. Kim jest ta kobieta? Dlaczego tu przyjechała? Dlaczego stara się wyglądać jak zwykła zwiedzająca? Jego podejrzenia rosną. Chen widział takie spojrzenia tylko podczas bardzo specjalnych misji, najczęściej u ludzi, którzy zamiast imion nosili kryptonimy. Ale zasady poligonu są jasne. Nikt nie może otwarcie przesłuchiwać nikogo w obecności innych. Chen, czując wewnętrzny niepokój, próbuje tylko nawiązać kontakt wzrokowy. Wygląda to tak, jakby między dwoma żołnierzami istniała znajomość, której nie trzeba wyrażać słowami. W miarę upływu czasu napięcie w pomieszczeniu rośnie. Parada zamienia się w niegrzeczną demonstrację. Młodzi żołnierze zaczynają dostrzegać, że Grace używa terminów technicznych, kontroluje oddech i ocenia wiatr, ale nie potrafią tego zrozumieć. Pułkownik Mitchell nadal jest w swoim żywiole.
Wyprowadźcie tę kobietę.
K R Z Y C Z Y.
W tym momencie Grace wyjmuje z torby wojskową legitymację i bez wahania kładzie ją przed pułkownikiem. W pokoju zapada lodowata cisza. Twarz pułkownika Mitchella powoli błędnie pod wpływem szoku. Na karcie widnieją tajne kody uprawnień, specjalne podpisy i pseudonim W D dwadzieścia siedem. Mitchell ponownie spogląda na legitymację, jakby oczekiwał, że napis się zmieni. Kolana mu drżą, ręce się trzęsą. Sierżant Chen podchodzi do niego z łzami w oczach, oddając hołd prawdziwej legendzie. W D dwadzieścia siedem, mówi drżącym głosem. Byłem twoim obserwatorem podczas operacji Longbow. Myśleliśmy, że cię straciliśmy. W jednej chwili wszyscy żołnierze w pokoju uświadamiają sobie rzeczywistość. Kobieta, którą przed chwilą lekceważyli i wyśmiewali, jest w rzeczywistości bohaterką, o której szeptano w kuluarach i która przeszła do historii. Nikt nie jest gotowy na ciężar tej chwili.
Telefony nagle zostaje odłożone.
Śmiech grzebie w zawstydzeniu. Wszyscy próbują zrozumieć znaczenie tego, co dzieje się na ich oczach. Niektórzy odwracają wzrok, inni z żalem patrzą na linię na podłodze. W tym momencie zdają sobie sprawę, że wyśmiewali nie tylko legendę wojskową, ale także dziewczynę opłakującą śmierć matki. W oczach Grace w końcu uwalnia się ciężar wszystkich tych chwil i powstrzymywane łzy. Głośne wykrzykiwanie imion ich matek burzy wszystkie mury. Jej głos drży. Miałam szesnaście lat, kiedy zmarła moja mama. Dali mi tylko złożoną flagę i medal. Nie mogłam nikomu opowiedzieć prawdziwej historii. Bo prawda była tajemnicą. Żyłam z tym ciężarem każdego dnia. Sierżant Chen podchodzi do niej ze łzami w oczach. Nie ma już nic do ukrycia. To, co zrobiłaś w Kandaharze, Grace. Żaden żołnierz, żaden człowiek w moim życiu nie dźwigał takiego ciężaru. Tego dnia uratowałaś dwieście osób jedną kulą. Ale największą cenę zapłaciłaś ty, dźwigając ciężar tych, których uratowałaś. W tym momencie atmosfera na poligonie całkowicie się zmienia. Podziw ustępuje miejsca podziwowi i żalowi. Grace jest teraz legendą w oczach wszystkich obecnych, ale co ważniejsze, pozostała człowiekiem pomimo wszystko. Atmosfera w sali zmienia się diametralnie, gdy wychodzi na jaw tożsamość Grace i jej prawdziwa historia. Na twarzach młodych żołnierzy, którzy przed chwilą wybuchali śmiechem, pojawia się wstyd i szok. Telefony komórkowe w ich dłoniach stają się ciężkie jak brzemię, niektórzy natychmiast usuwają film, inni nie są w stanie ogarnąć wagi tego, co się wydarzyło. Sierżant Chen salutuje przed Grace. W jego oczach widać zarówno szacunek, jak i uczucia tłumione przez lata. Chen pamięta, jak wiele lat temu w Afganistanie jego oddział został uratowany dzięki poprawkom, które Grace podała w audycji radiowej.
Nigdy nie zapomniał, że tego dnia oddział, który uniknął śmierci, zawdzięcza życie właścicielce tego głosu. Teraz ta bohaterka, która wciąż opłakuje utraconą matkę, stoi przed nim, pomimo wszystkich pogardliwych spojrzeń, agresywnych min i osobistych ataków. Nikt już nie może powiedzieć, że to tylko cywil. Łzy Grace nie są już ukryte. Pochyla głowę, na jej twarzy widać zarówno smutek, jak i zmęczenie, które nosi w sobie od lat. Usłyszenie imienia swojej matki wypowiedzianego głośno po raz pierwszy w tej sali zrywa wszystkie maski. Jej głos jest łamany. Miałam szesnaście lat, kiedy zginęła moja mama. Dali mi flagę i medal, którego nie potrafiłam nazwać. Na pogrzebie nie mogłam powiedzieć mojej rodzinie prawdy, ponieważ prawda była przed nami ukrywana. Chciałam, żeby wszyscy byli dumni, ale każdej nocy żyłam z tym kłamstwem. Sierżant Chen podchodzi do niej i nie ukrywa już swoich emocji. Podczas operacji Sandstorm twoja mama uratowała całą wioskę, Grace. Ale to, co zrobiłaś w Kandaharze, to była odpowiedzialność większa niż może ponieść żołnierz. Jedna kula, dwieście istnień ludzkich. Ale to ty zapłaciłaś najwyższą cenę. W tym momencie męska, hałaśliwa atmosfera poligonu całkowicie się zmienia. Nikt nie może wydobyć z siebie słowa. Ciszę wypełnia głęboki wstyd, żal i podziw. Teraz wszyscy widzą. Grace Williams, znana pod pseudonimem W D dwadzieścia siedem, może być legendą. Ale przed nimi stoi osoba, która wciąż opłakuje śmierć matki i łzami udaje się zachować człowieczeństwo. Od tego momentu cała dynamika w pomieszczeniu ulega zmianie. Na oczach wszystkich staje się jasne, że bohaterstwo nie polega tylko na liczbach i medalach, ale na sile, by pozostać człowiekiem. Grace cofa się w kąt poligonu i ociera łzy, a nikt nie ma odwagi podejść do niej. Nie tylko Chen odczuwa ciężar jej brzemię. Wszyscy żołnierze obecni tego dnia widzą, że kobieta, którą lekceważyli i wyśmiewali, osiągnęła coś, czego oni sami nie byli w stanie dokonać. Połączenie siły i miłosierdzia. Sierżant Chen siada obok Grace. Spokojnym głosem kładzie rękę na jej ramieniu. Wiesz, że byłaby z ciebie dumna. Nie z twoich strzałów, ale z tego, że nie straciłaś człowieczeństwa. Przez chwilę siedzą w milczeniu. Grace patrzy na pomnik z wyrytym imieniem matki. Bierze głęboki oddech i odpowiada cicho. Przez lata myślałam, że bycie silnym oznacza tylko tłumienie bólu. Moja mama próbowała mi wyjaśnić, że największą siłą jest nieuchylanie się od uczuć. Ale wtedy nie chciałam tego zrozumieć.
W tle do sali wchodzą wojskowi i generał Patricia Hayes. Na twarzy Hayes widać autorytarny wyraz powagi, ale w jej oczach dostrzec można głębię wynikającą z poczucia straty. Podchodzi do nich i mówi oficjalnym, ale pełnym szacunku tonem.
Grace Williams.
Wiem, że znalazłaś się na rozdrożu, ale tutaj naprawdę cię potrzebujemy. Naucz młodych żołnierzy nie tylko strzelania, ale także człowieczeństwa. Pokaż im, jaka odpowiedzialność wiąże się z siłą i jak cenna jest łaska. Grace po raz pierwszy podnosi głowę, nie ze łzami w oczach, ale z lekkim uśmiechem. Trzy dni, rano strzelanie, po południu medytacja. Chcę nauczyć ich zarówno trafiania w cel, jak i życia z ciężarem tego celu, mówi. Wszyscy obecni w sali wiedzą, że od tej chwili nic nie będzie już takie samo. Ponieważ obecność Grace ujawniła prawdziwe oblicze poligonu i wszystkich tam obecnych. Legendy to w rzeczywistości ludzie, którzy potrafili pozostać ludźmi. Dzień dobiega końca. Słońce rzuca długie cienie na strzelnicę i otaczającą ją pustynię, a poranna atmosfera pełna fal i pogardy całkowicie się rozproszyła. Grace stoi obok pomnika swojej matki. Łzy nie wyschły, ale jej spojrzenie jest spokojniejsze, bardziej pogodne. Obok niej stoi Sarah Chen, która kilka godzin temu była tylko zdystansowaną sierżant. Teraz łączy je więź, więź wojny i straty, ale przede wszystkim więź bycia człowiekiem. Chen przynosi dwie filiżanki kawy i podaje Grace jedną z nich, z której unosi się para w chłodzie nocy. Byłby z ciebie dumny, mówi. Nie z twoich strzałów. W nich nigdy nie wątpił. Ale z twoich łez. Z tego, że pozostałaś człowiekiem. Grace bierze kawę i uśmiecha się delikatnie. Po raz pierwszy uwalnia tę złamaną dziewczynkę, która do tej pory nie mogła się uwolnić, tę młodą dziewczynę, która straciła matkę. Przez lata myślałam, że bycie silną oznacza bycie bezuczuciową, niepłakanie, bycie ciągle twardą. Ale teraz rozumiem. Moja mama chciała mi nauczyć, że prawdziwa siła nie polega na tym, żeby się nie załamać, ale na tym, żeby podnieść się po upadku. Bycie idealną to tylko kolejne więzienie. W tym momencie dołącza do nich generał Patricia Hayes. W powietrzu nie ma już oficjalnej atmosfery, tylko ciepło zmęczonego, ale wciąż wierzącego przywódcy, który zna swoje straty. Pyta Grace, czy możesz nauczyć ich tego, czego potrzebujemy? Strzelania, ale co ważniejsze, jak pozostać sobą, nie tracąc siebie w trakcie życia. Czy możesz pokazać im, jak pozostać człowiekiem, nie zaprzeczając własnemu cierpieniu?
Grace podnosi wzrok z nad pomnika i patrzy w niebo. Tak odpowiada. Nie chcę już uciekać. Trzy dni strzelania rano, popołudnia medytacja. Nauczę młodych żołnierzy trafiać w cel, ale co ważniejsze, jak żyć z ciężarem tego celu. Generał uśmiecha się. Potrzebujemy cię, Grace. To ty pokażesz im, czym jest prawdziwa siła, że zwycięstwo tkwi w byciu człowiekiem. Tego wieczoru, na środku poligonu, samotna i cicha Grace idzie, a jej ramiona po raz pierwszy od dawna są nieco lżejsze. Nie ma broni, ma wolne ręce. Jej oczy skierowane są ku niebu pełnemu gwiazd. Teraz nie jest już tylko legendą o pseudonimie W D dwadzieścia siedem ani córką swojej matki. Jest jednym i drugim.
Wojowniczka i człowiekiem.
Bohaterką, która pogodziła się z samą sobą.